Dzień dobry. Kocham książki z wzajemnością. To jest pierwszy odcinek mojego cyklu. Katarzyna Chwała, coach, trenerka i dzielę się z Wami tutaj książkami, które są dobre, które pomagają, które warto przeczytać, a również moją intencją jest też to, jeżeli Ty sam, sama nie masz ochoty, nie chcesz czytać, to ja chcę w tym krótkim nagraniu powiedzieć Ci, co ważnego możesz z tej książki wyciągnąć. I już Wam zdradziłam pierwszą. Pierwsza książka, Jak lepiej rozumieć siebie. Przewodnik po moim złożonym ja, wydana przez wydawnictwo Newsweek. Zespół pięciu autorek napisał. Książka malutka, cieniutka, lekka, niedroga, dostępna do kupienia w Empikach, gdzieś w, jeszcze w tej chwili w kioskach, z gazetami, więc jest to takie wydawnictwo poręczne, dostępne. I czemu wybrałam je jako pierwsze? I czemu dzisiaj chcę Wam o tym opowiedzieć? Bo bardzo bogata, bardzo złożona i dobra teoria osobowości, jaką jest analiza transakcyjna, w tej książeczce jest pokazana w przystępny, łatwy sposób. Nie musisz y, kupować wielkich tomów, ani iść od razu na studia, żeby w ogóle liznąć i zaznajomić się z tym podejściem do ja, do rozwoju, do siebie i do tego, jak funkcjonujemy w relacjach. Co tu jest ważnego i co powiem tylko tak, żeby wprowadzić, tak? Analiza transakcyjna pokazuje i zakłada, że mamy, że osobowość nie jest monolitem, to nie tylko ona, że mamy stan dorosłego pośrodku, rodzica i dziecka. I z tych stanów się komunikujemy, z tych stanów wchodzimy w relacje, w tych stanach jesteśmy częściej. Co to oznacza? Bywa, że trudno nam jest o równe partnerskie porozumienie z klientami, z przyjaciółmi, ze współpracownikami, czy z, nawet z partnerem, partnerką. Wchodzimy w gry nieustannie, wchodzimy w relacje ukośne nieustannie, nawet o tym nie wiedząc. I zapoznanie się z tą małą książeczką da Ci bardzo dużo narzędzi i metod popatrzenia, gdzie wchodzisz w relacje właśnie z poziomu różnych stanów ja w analizie transakcyjnej. Mamy tu dobrze, bardzo przystępnie opisany trójkąt dramatyczny Karpmana, coś, co zasługuje na osobne nagranie. Warto to wiedzieć, szczególnie w Polsce, gdzie mamy, wielu z nas ma ogromne tendencje do wchodzenia w ten ruch ratowniczy, więc tutaj ten trójkąt dramatyczny jest opisany świetnie. Jest mowa o emocjach, znowu w podstawowym zakresie, czyli cztery najważniejsze emocje i emocje pozorne, czyli znowu zetkniesz się, czytając tą książkę, z tym, że nie każdy stan emocjonalny jest tym pierwszym, właściwym. Będziesz mógł popatrzeć, co tak naprawdę czujesz.
Dlaczego jeszcze warto sobie na tą pozycję zwrócić uwagę? Bo jest to dobry wstęp do pracy z asertywnością. Asertywność, czyli ten stan, gdy ja jestem ok i ty, druga osoba jest ok. I teraz w tym bardzo krótkim ja jestem ok kryje się bardzo dużo, bo wiele osób potrzebuje lat pracy warsztatowej, coachingowej, terapeutycznej, wszelkiej, szkoleniowej, żeby zbudować w sobie poczucie, że ja jestem ok. Tego wielu z nam bardzo brakuje. My potrzebujemy wzmacniać w sobie ten stan ja jestem ok. I analiza transakcyjna mm, pomaga do tego sięgnąć, pomaga zbudować w sobie to poczucie. No i daje też mocne teoretyczne podstawy, jak z tego wyjść do komunikacji z innymi. Czy coś tu jeszcze jest ważnego? Nawet jeśli nie chcesz stawać się specjalistą od analizy transakcyjnej, bo nie musisz, bo, bo nie jest to twój obszar zawodowy, ale jesteś menedżerem, menedżerką, pracujesz z ludźmi, ym, żyjesz w jakimś środowisku zawodowym albo prywatnym. Ta książeczka bardzo łatwo pokazuje, że osobowość nie jest monolitem, że nasze stany emocjonalne i zachowania to są role, schematy i pozwala z dużym dystansem popatrzeć na swoje zachowania, na zachowania innych i może przynieść takie, taki wgląd, rozróżnienie, że okej, to jest jakiś schemat, to nie jest cały człowiek, że jakieś zachowanie, które teraz być może jest bolesne czy dysfunkcyjne, to jest po prostu schemat. Więc możesz sobie chociaż takie rozpoznanie z tej książki wziąć. Patrzę tu w notatki, czy coś jeszcze, ale chyba to wszystko. Więc polecam. Moja pierwsza polecajka, łatwo dostępna książeczka Jak lepiej rozumieć siebie, przewodnik po moim złożonym ja, wydawnictwo Newsweek. I zapraszam do kolejnych.